To wszystko stało się wtedy, kiedy pewna kobieta znalazła mnie w łóżku pełnym krwi.
Una donna mi ha fatto trovare in un letto pieno, pieno di, di sangue.
Zły duch wiele razy powtarzał: Matteo da Agnone, śmierdzi, cuchnie świętością.
Il demonio molte volte diceva questa espressione: Teo d'Agnone, puzza, puzza di santità. Questo frate è, è stato, tra virgolette, un assassino scappato da, da questo paese di Agnone.
Ten zakonnik był zabójcą i musiał uciekać z Agnone.
Un colosso di santità che ha fatto piacere al Signore e il Signore si è servito di lui per tanto tempo.
Ten gigant świętości wyświadczył przysługę Panu Bogu, a Pan Bóg posługuje się nim cały czas. Dzięki ojcu Matteo zrozumiałem, że zły duch jest bezsilny wobec Maryi.
Grazie a Padre Matteo il maligno è impotente contro la Madonna.
Kiedy zaczęliśmy odprawiać egzorcyzmy,
Esorcismi regolarmente. Ti, ti comando in nome di Dio, rispondi eh, la potenza di Padre Matteo.
powiedziałem: rozkazuję ci w imię Boga i mocą ojca Matteo. Zainterweniuj w tej chwili.
Intervieni in questo momento, quella persona si è bloccata di
Opętany powstrzymywał się, jakby był